Witam ponownie. Przed nami druga część naszej relacji w ramach dzisiejszego turnieju oldschoolowego. Za nami 8 konkursów, 16 pozostało do końca. Zobaczymy. Teraz przed nami gramy w pojedynek Christian. Zobaczymy, czy w tej drugiej części będzie więcej powodów do radości. Na razie mamy sytuację niezbyt komfortową dla nas, bo popełniamy więcej błędów niż dobrych prób. No zobaczymy. Po kwalifikacjach jest szansa na coś dobrego. No. Unikamy wtopy, ale brakuje odległości. Będzie miejsce na szczęście trochę wyższe. 11. Realnie walczymy tu o 10. Chyba na wyższe nie mamy szans. Plewnik pojawił się i znikł. W tym momencie się ulatnia z turnieju. A my próbujemy tutaj w Garmisch troszkę uratować tego konkursu, ale czy to się uda? 129 metrów, no niekoniecznie. 12 miejsce. Bo pokonuje finalnie Adamek. Dlatego mamy tylko 12 miejsce, albo aż 12, bo z takimi wynikami to nie wiem, jak to oceniać. Robi postęp Samix, który przekracza 1100 rating. Persite już opuszcza turniej, czyli nie rozgości się na długo dzisiaj. Sobo wyraźnie prowadzi. No i Samix podnieca się ratingiem. Wisła 129,5. Szóste miejsce w kwalifikacjach. Dobre warunki, wykorzystujemy je odpowiednio. 132 metry. Dziewiąte miejsce. Samix na szczęście paradoksalnie nie dał rady w tych lepszych warunkach. Oj, oj. Brakuje nam powtarzalności znowu. Niestety. Mam nadzieję, że to ostatni nasz taki konkurs, kiedy psujemy sobie szansę, bo... No bo niestety, ale no... Takie będą to się potem mściły. Przed nami Kinkentor.
Jak widzimy, jak to wygląda. No, szału nie ma. Za chwilę seria finałowa. No, szału nie ma. Po prostu. Znowu błędy, błędy, jeszcze raz błędy. No, oczywiście próg nie siadł. Rating spada do 1050. Samej 143 punkty. No, nie jest dobrze. Ewidentnie nie jest dobrze. Za chwilę Zakopane. Mniejsza skocznia. Tutaj może się uda coś ugrać. Może. Bo dzisiaj na żadnym obiekcie nie jestem niczego pewien. Siódma belka. Rozmiar 94 metry. No i tu początek 88,5 metra, dziewiąte miejsce na 13 zawodników, którzy tutaj oddali swoje próby.
Matce pomoc chorej mają.
No teraz podobny skok. 87,5. No i widzimy, jak to wygląda, prawda? Skromniutko. 11 miejsce.
No nie
Co ta seria finałowa? No niewiele już może dać, bo już ponieśliśmy straty w pierwszej serii. Teraz lepszy skok, nie? 90 metrów, no mamy dziewiąte miejsce, ale Samix też robi swoje. Mamy dziewiąte miejsce, które częściowo nas tutaj ratuje. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej. Przenosimy się na dużą skocznię Willingen. Dobry wiatr. No i widzimy odległość. 148.
Nie pomogę nam.
Cud był taki, że udało się te próby wykorzystać odpowiednio. Bo warunki kuszą do tego, żeby skoków nie ustawać.
No ładnie. 148,5, proszę bardzo. Drugie miejsce po pierwszej serii. I realna szansa, żeby te podium utrzymać. Bo mamy kilka punktów przewagi. Dokładnie 1,5 metra mniej więcej zapasu przed tym, co będzie w serii finałowej, a tutaj trafiamy niemal też idealnie. No i zobaczmy, czy będzie to podium. 147,5, piąte miejsce. Ale pokonujemy Samixa wyraźnie, więc tutaj uciekamy pod tym względem. Jest piąte miejsce. Jest troszkę przełamania w efekcie. I za chwilę Park City. I teraz bez szału na razie. No jest lepiej. Dalej poziom. No i zobaczymy, czy to jest skóra, to seria finałowa. 124,5, no i miejsce ósme. No to częściowo wynik oczywiście dla nas udany. Nie dogoni nas teraz jeszcze Szczepanik, nie dogoni nas Samix. Jesteśmy troszkę od nich lepsi tym razem. Odrabiamy sobie trochę ratingu. Mamy 11 miejsce, realnie walczymy z Adamem Obuchem i Łukaszem Głosem jeszcze w tym turnieju, bo do nich nie tracimy zbyt wiele punktów. Pora na drugie loty.
Nie umiem to
No, z naszej strony na razie wpadka. Zbyt pasywny lot.
Nie umiem to długo.
No łazience to robię, nie kurwa tutaj. Bo i ta szafka nie przeszkadza, to szafa przeszkadza. No i tak się robi. Kurwa.
Ja to sobie poradziłam już. Więc okej.
Pójdź do łazienki.
Jak?
Trochę boksa przykręcić głowę.
No teraz 206, ale daje to tylko utrzymanie miejsca 12.
No tak, a ja.
No i chwila w Austriackich Willach.
To robię.
Super tabelka. Rozmiar 98 metrów. 87 metrów. No ale widzimy, że rywale pokazują, że warunki były korzystne.
Kurwa, normalnie przedszkolak, kurwa, jesteś.
Nawet powyżej 100 metrów.
Zaraz odłowią, kuźwa, ja pierdolę.
Niektóre próby.
Chodź tu wstawił margaryny, tutaj wstawił margaryny, kurwa.
Teraz 98,5. Jest nieźle, siódme miejsce, wpadka Samixa.
No jest dziura i kurwa i dociskamy.
Dla nas pojawia się szansa, by tu ponownie coś ugrać.
Boże, Boże, broń mnie.
No powtarzalnie mniej więcej.
No i tam
96 metrów, no mamy dziewiąte miejsce. Pokonujemy Łukasza Głosa, ale Adam Obuch niestety przed nami. Czyli robimy krok do przodu, krok do tyłu zarazem. Tak to można podsumować. No Szczepaniak przed Samixem
Kurwa, powiedział mi kanapki, bo kanapki.
będzie czekał na nasze miejsce w tym turnieju.
Ja pierdolę.
Przed nami loty w Planicy. 27. belka startowa. Ten konkurs zakończy nam drugi etap relacji w ramach dzisiejszego turnieju. No i to początek Planicy. 209,5 metrami. Mielibyśmy tutaj siódme miejsce, ale z upadku mamy miejsce, jakie mamy. W konkursie troszkę też błędów w tej pierwszej fazie, ale w drugiej będzie spokojniej niż było w kwalifikacjach. Tym razem 207,5 metra, ale na czysto. No ale daje to tylko 11 miejsce po wpadkach Samixa i Adamka. No i zobaczymy, co będzie dalej. Co nam da ta seria finałowa. Miejmy nadzieję, że coś da dobrego. Chociaż no właśnie, nie daje niestety. Za bardzo chcieliśmy, Samix nas pokonuje nieznacznie, ale jednak. I Łukasz Głos także. Nie pokonał nas tylko Adamek, który miał pecha w obu seriach. Zostało 7 konkursów, za chwilę część ostatnia.